Sobota wieczór. Jadę pod hotel w Kielcach. Pan zostawił samochód na światłach, rozładował akumulator do zera i nie może teraz otworzyć autka z pilota, a w drzwiach ma inną wkładkę i nie może też kluczykiem otworzyć autka. No i będę mu próbował jakoś prąd na krótko podać, żeby go otworzyć. No potem odpalimy z boostera i myślę, że powinno się to udać. A jeśli nie, no to będziemy otwierać poprzez odchylanie drzwi. Mam takie specjalne narzędzia do tego. No zobaczymy na miejscu. Już Yariska otwarta. Nie wypaliło mi podanie prądu na krótko, ale otwarłem maskę, udało się. Byłem właśnie zapłacić za bilet. Toyotka tu stoi. Otwarłem maskę. Otwarłem maskę. Dało się tam pociągnąć linkę. Otwarłem maskę. Podpiąłem boostera. Otwarliśmy samochód, odpaliliśmy. I Państwo mogą sobie jechać. Za daleko podjechałem. Muszę się wychylić. I wyjeżdżamy. Wracam ponownie do tej Toyoty, bo zadzwonili, że już wyjeżdżali z tego hotelu i przy szlabanie im zgasło auto. No i wracam. Toyota zgasła sama z siebie. Tym bardziej, że to automat to na pewno biegiem niechcący nie zgasił ten pan. Więc nie wiem. Odpaliłem z boostera znowu i pojechali. Normalnie już poczekałem chwilę. Mieli dzwonić jakby coś, no ale nie dzwonili, więc jest ok. Tutaj przyjechałem na awarię. Panu się wylał płyn cały chłodniczy, bo się przetarł się wąż od chłodnicy o półoś. Peugeot 5008. I coś mu się stało w silniku. Wypadanie zapłonów jest, cewki sprawdzone, świece sprawdzone. Kompresję sprawdziłem, na trzecim cylindrze nie ma, na tym, którym wskazywało.
I już mówi, jedzie tak do domu, bo mówi, bardzo przejścia ma z tym samochodem, non stop się psuje. I mówi, że jedzie już na takim silniku. Mówi, co będzie, 200 km ma do pokonania. Wyciek mu naprawiłem, węża mu naprawiłem, bo wylał mu się, jak widać, praktycznie cały płyn. No i wyciek ma zrobiony, to przynajmniej go nie zagotuje i mówi, co będzie, to będzie. Mówi, że jedzie, bo już ma dość tego samochodu. Mówi, jak stanie, to weźmie lawetę i sprzedaje go w takim stanie. No i już się z panem rozdzieliliśmy. Pojechał, mówi, jedzie już. Ten samochód mu, mówi, tyle zdrowia napsuł, że ma go dość. Mówi, jedzie. Dojedzie, to dojedzie. Nie dojedzie, to nie. Fajnie, że się udało chociaż tą problem z wyciekiem płynu chłodzącego zażegnać. Więc może jakoś się dotoczy. Mówi, że na swoją odpowiedzialność jedzie, bo ma dość tego samochodu, tak powiedział, bo kupił go i tylko non stop się psuje. No, przykro, no ale tak nieraz bywa. Jestem przy Fordzie Kudze. Wyciągam alternator. Trzeba tutaj do góry wyciągnąć całą obudowę filtra paliwa. Jeszcze wykręcić nakrętki, które to trzymają. I potem jeszcze szpilki, bo nam nie wyjdzie, bo ten element zawadza o kolektor. No ale już go wyjąłem i alternator jest w miarę na wierzchu. Teraz pasek zrzucę, potem chyba trzeba koło podnieść, żeby go założyć. Wykręcamy alternator. I wkładamy teraz tą dolną tuleję. O, jest. I teraz wkładamy te śruby. Jest jedna. One ciężko, ciężko mi bardzo szły te śruby. No, wkręcają się w miarę. Do tej dolnej nie ma podejścia na taki klucz z grzechotką. Dobra, na razie nie na full. Dobra, i alternator założony.
Oczywiście przed demontażem alternatora odpinamy klamę, żeby tu prądu nigdzie nie było, bo możemy zawrzeć gdzieś tym kablem do silnika i możemy coś spalić. Będą szły iskry, więc lepiej odpiąć akumulator. I teraz zakładamy to. I coś takiego. I mówię, jak nie ma tych szpilek, to możemy to sobie przekręcić i wyjąć. A tak to musielibyśmy odsunąć i dopiero przekręcać, ale szpilki na to nie pozwolą. Więc tak. No i mniej więcej pasuje. Zaraz to szpilki naprostują. Bierzemy pierwszą szpilkę. Tutaj ona ma specjalną końcówkę na klucz E6. No i tutaj zakładamy sobie szpilkę tak i wkładamy tam. Tylko uważamy, żeby nam gdzieś nie wypadła. O, trzeba trafić. Tam już przeszła przez otwór i teraz ją widać. Nie wiem, czy na kamerze to będzie widać. O, kurczę, nie widać tego. O, tutaj jest. W każdym razie wychodzi przez ten otwór i tutaj ja to widzę, ale nie mogę tego pokazać na filmie. O, i tu jest ten otwór. O, jak widać, tam szpilka jest już obok. I operujemy sobie całym tym. O, jest. Trafiła. I szpilka załapała, tylko musimy delikatnie tym kręcić, żeby się nie wkręciła krzywo. Idzie lekko. I druga. Bardzo uważamy, żeby nam te szpilki lub nakrętki nie spadły, bo jak nam spadnie, to potem jej możemy nie znaleźć, gdzieś wpadnie za alternator czy gdzieś. I tutaj jeszcze mamy jedną śrubę. Tutaj zaznaczę. I do tej już idzie po prostu śrubka. No i tu musimy trochę tak po omacku trafić nią w tamten otwór. Kurczę, bardzo ciężko nią trafić.
Podłożyłem tu sobie dwie warstwy taśmy izolacyjnej, żeby ona się trzymała. Trzyma się w miarę. I teraz będzie dużo łatwiej trafić. O, jest. I skręcone. Teraz zapinamy te przewody. Dobra, i złożone została tylko pokrywa ta ozdobna, więc zakładamy klemę. Tutaj akurat będziemy musieli odpalić z boostera, bo rozładowany jest akumulator, bo nie było ładowania i ktoś dojechał tak. No i booster zapięty, odpalamy auto. O, wszystko pogasło. Sprawdzimy sobie jeszcze ładowanie dla pewności. A, tutaj jeszcze, o, bym zapomniał. O, ten korek, bo sobie go przeszkadzał i go odpiąłem. No i autko gotowe. Te kontrolki tak migają tylko w kamerze, na żywo nie mrygają. Tutaj właściciel będzie musiał sobie wpisać kod do radia, jeśli go posiada, bo dopiero kupił ten samochód, więc może nie mieć tego kodu. No i autko złożone. Zepsute były diody. Poskładane wszystko. Ładowanie jest. Przed szóstą jedziemy do awarii Skody. Nie odpala, kręci, ale nie odpala. Będziemy patrzeć, co się dzieje. No i już po naprawie okazało się, że pan miał odcięcie zapłonu takim guzikiem od strony pasażera, a z córką jechał i chyba gdzieś uderzyła w to i się wyłączyło i mu odcięło po prostu zapłon. Doszedłem właśnie, że jakieś odcięcie zapłonu jest. Znalazłem to. Znaczy jak już o tym powiedziałem, to on kojarzył, że takie coś jest pod tunelem schowane. I włączyliśmy guzik, samochód odpalił. Pan pojechał.
No taki niefart trochę, no ale się cieszę, że tylko tyle, że nie jakaś awaria, że trzeba będzie coś wymieniać. I przyszedł mi kolejny segment szuflad. Teraz już jest 3 segmenty, cały słupek. Będziemy montować do eksperta. Myślę, że bardzo dużo rzeczy tu pomieszczę. Jestem tutaj u Zafiry. Panu 2 miesiące stał i się zastał samochód. Zafira stała dwa tygodnie, mówię, 2 miesiące i się zastała. Jak przyjechałem, to tak chciała kręcić, ale takie było. Mówię, to akumulator, podpiąłem boostera, ale nic. Obróciłem wałem w silniku. No i potem już lepiej zaczął kręcić, ale dalej nie odpalił. I za trzecim razem odpalił, czy tam za czwartym. I już potem wszystko było ok. Gasiłem go, odpalałem i wszystko było ok. Śmieszna sytuacja, ale powiedziałem teraz panu, żeby po prostu jeździł tym samochodem. Bo mówi, że tak do pracy jeździ autobusem i to tak stoi, ale dałem mu radę, żeby chociaż raz na tydzień, na dwa gdzieś tam się przejechał tym samochodem, żeby to rozruszać wszystko, bo to od tego postoju właśnie się to zostało. No ale już odpalił, może pan sobie jechać zadowolony, że samochód już pali, że obyło się bez jakichś większych napraw. Tak jak tak tam patrzyłem, to może gdzieś przyłapało albo pompę klimy, albo alternator i po prostu obciążał pasek i dlatego on tak nie chciał odpalić. No ale w końcu się zruszyło wszystko i odpalił. Seat Leon 2. Przyjechałem do niego 2 dni temu wymieniać klocki, bo się skończyły. Ale zacisk tak stoi, że nie da się go w ogóle wkręcić. Nawet już próbowałem takimi dużymi szczypcami hydraulicznymi, żeby go zruszyć, ale stoi jak zaspawany, więc dokupiłem dla pewności oba zaciski. Ten na pewno będzie wymieniany, a drugi wziąłem tak dla pewności, jakby z tamtej strony też coś wyszło. W razie czego zwrócę. Tu widzę, jest w miarę tak wszystko ok, więc mam nadzieję, że się to wszystko poodkręca. Wymienię ten zacisk. Te zaciski teraz są tak tanie, że nie opłaci się tego regenerować, rozbierać, bo to szkoda roboczo godzin na to. Wkładamy drugi i mamy spokój. Ja zawsze sobie próbuję oczywiście takim kluczem specjalnym do hamulców. Jeszcze na zakręconym zawsze sobie próbuję te śrubki odkręcić, czy będą szły, żeby potem się nie męczyć na odkręconym, zapierać to gdzieś. O, poszło. Nawet lekko.
O, o dziwo idą ładnie. Jeszcze spróbuję odkręcić odpowietrznik. Spróbuję, czy wtedy w ogóle się coś ruszy. Ale tam też już spadła ta gumka kurzowa. Zawsze warto odpowietrznik od góry poinformować młotkiem, że będzie odkręcany. To już tak dla własnej ciekawości odkręcam, czy się cofnie, bo i tak ten zacisk wlatuje nowy. Właściciel tak zadecydował, chce mieć spokój na lata. O, poszedł. O dziwo. I odkręcamy zacisk. Tu też widać, nie cofa się do końca. To pokazać. O, do końca się nie cofa ręczny, więc on tu też jest już zastany. O, trzeba ręką mu pomóc. Dobra, to odkręcamy zacisk tutaj z jarzma. Zacisk zdjęty. Klocki by jeszcze trochę pojeździły, ale już niedługo. O, i tak jak widać, tu spadła ta osłona kurzowa. Ale jeszcze spróbuję go cofnąć. Może coś się zruszyło. Zacisk ani drgnie, więc trzeba go wymienić, żeby to płynnie chodziło. Zacisk jest. Zakładamy. Płyn hamulcowy będzie leciał, więc zakładamy rękawiczki. Znaczy ja tak przynajmniej robię. Takie, żeby w skórę ten płyn nie wchodził. No i zacisk zmieniony. Zaraz go montuję do jarzma. Poszło wszystko tak gładko. Wykręciły się wszystkie przewody fajnie. Tu tak do oporu i potem to dokręcam, jak już zamontuję zacisk. Teraz spróbujemy jeszcze ten stary, zobaczymy, czy się cofnie, jak już jest podpinane wszystko. Nawet taką dużą żabą. Troszkę się ruszyło, ale to milimetr dosłownie, nie chce to w ogóle wchodzić. No i zacisk złożony, jeszcze to przemyję, ale najpierw idę drugą stronę zrobić. Zobaczymy, co będzie na drugiej. Z tej strony jest dużo więcej klocków, więc tamten ewidentnie stał zacisk. Zobaczymy, ten się może wkręci. Prawy się wkręcił gładko, więc składamy na tym starym, bo jak jest dobry, to niepotrzebnie nie będziemy robić kosztów dodatkowych. Więc zakładamy klocki. Jeszcze regulacja ręcznego. W Leonie robimy to z tyłu. Ściągamy tutaj taki element na 6 zatrzasków. I tutaj mamy śrubkę na klucz dziesiątkę. Leon poskładany, odpowietrzony, ręczny wyregulowany. Teraz jadę na próbę zobaczyć, czy wszystko jest ok. Jeszcze test ręcznego. Puszczamy wszystko. Tutaj mam taki bardzo lekki pochył i puszczamy ręczny. I samochód leci. Ręczny zaciągnięty.
No i ręczny jest ok. I robimy test awaryjnego hamowania, oczywiście w bezpiecznych warunkach. Jest wszystko ok. Pojeździłem trochę i pohamowałem tak, jak się zazwyczaj hamuje, czyli tak delikatnie, na przykład o tak jak teraz, dojeżdżając do skrzyżowania. Klocki się troszkę ułożyły. No i zrobiłem test, zawsze robię taki awaryjnego hamowania test, żeby być pewnym, że wszystko jest ok. Oczywiście robimy go w bezpiecznych warunkach, na jakiejś drodze, gdy nic za nami nie jedzie, gdy mamy do tego odpowiednie warunki. No i autko naprawione. W końcu mam chwilę czasu, więc sobie wstawię te szafki z qbricka. Ale no trzeba wyjąć to przymocuję lepiej, bo jest troszkę tak słabo przymocowane. Trzyma się, ale żeby to już było na lata. No i troszkę przy okazji porządku zrobię. Ciemno już na zewnątrz, ale tak fajniej się w ciszy robi. Przykręciłem te szafki wtedy na szybko, jak się przenosiłem do eksperta, farmerami do tej podłogi. I kurde, jak to się trzyma. Nie mogę tego ruszyć. Tu wiadomo też ciężar, w tej to ciężar już trzyma do ziemi, ale kurde, tu takim paskiem zabezpieczyłem, ale ona bez niego stoi jak zamurowana. Tą to widzę tylko dwoma przymontowałem po przekątnej. Tu są dziurki oryginalnie na kółka. I tu jest jeden. I tu jest drugi. I się trzyma. Tutaj jednej do drugiej nie skręcałem niczym. Sam jestem zdziwiony, że też tak się trzyma. Dobra, wyciągamy tę szufladę i wykręcamy ten regał. A jak już mam na wierzchu, to stwierdziłem, że przykręcę tutaj jeszcze jedno mocowanie, bo tu już później tego nie będzie widać, to żeby nie żałować. No i myślę to jakoś tak przykręcić. Na razie wstawiłem tak i obrałem sobie także dwie szuflady duże na dole, po środku trzy te małe i dwie duże u góry. Bo najczęściej będę korzystał z tych trzech, bo tu będą takie rzeczy, z których najczęściej korzystam, to żebym nie musiał tak wysoko patrzeć i wchodzić do auta, tylko nawet nie wchodząc do auta, jeden krok i sobie patrzę, co tam potrzebuję. A tu będą takie rzeczy mniej potrzebne.
Może nie mniej, rzadziej potrzebne. I tu wyszło mniej więcej tak fajnie, że tak w miarę równo jest, bo na początku myślałem sobie kupić drugą taką samą szafkę jak ta, tylko że ta jest szeroka. No i tu ładnie się schowała, ale gdybym drugą obok postawił, to już by bardzo wystawała, bo tu jest nadkole i ona by nie doszła do samej ściany tak jak tamta. I tą odległość tu by wyszła mi tu. Dużo jeszcze więcej niż te. I tu myślę tak, tą najniższą do ziemi, a te dwie jeszcze chcę cofnąć, żeby tą lukę tu wypełnić, bo czemu ma się zmarnować? I żeby do samej ściany doszły. Jakoś je poskręcam na śruby, to i tak na stałe tu zostaje. O, i coś takiego. I tu zyskam jeszcze tego miejsca troszkę. Ten dolny tylko będzie wystawał. I jakoś to przymocuję tutaj bezpośrednio jedna do drugiej wkrętem mocnym. Tu jakoś tam na kątownik do tej szafki pewnie. No i półki zamontowane, przytwierdzone do ziemi, te skręcone ze sobą. Tutaj do słupka. I ani drgną. Teraz trzeba przełożyć tylko rzeczy do nich. No i regał zamontowany. Tutaj będzie jeszcze dalej zabudowywane, ale na dzisiaj już wystarczy. Tak jak mówiłem, drugi i trzeci segment cofnąłem do tyłu, bo troszkę zawsze tu więcej tej przestrzeni jest. Tak na szybko sobie przerzuciłem. Tu jeszcze i tak będę to układał, ale już jest większy porządek. Tu jakaś chemia. Troszkę więcej miejsca się zrobiło, tak mi się wydaje. Przymocowany jest mocno. Nie da się go ruszyć. Już na pewno mi się będzie wygodniej pracowało z tymi szufladami. Tak patrzę, to jeszcze by jeden wszedł chyba.
Chociaż nie, tu już się ten kąt zmienia pochylenia i by się nie dosunął do końca. Ale taki z systemu Pro by tutaj jeszcze wszedł, bo tu są i tak adaptery do niego. Więc trzeba to przemyśleć. Ale na dzisiaj koniec. Wystarczy.